Hej, zapraszam Was dzisiaj na test rzeczy z Oden's Eye. Mam dwie palety do oczu, jedną już wykonywałam sobie makijaż na Instagramie, drugą wykonywałam dzienny makijaż, ale dosłownie muśnęłam, maźnęłam, jak kto woli, kilkoma cieniami, więc spróbujemy sobie wykorzystać ją dosyć porządnie. No i jeszcze na koniec weź sobie paletę rozświetlaczy oraz pomadkę. Wiem, że w tym tygodniu wyszła, w zeszłym, wyszła nowa kolekcja SOLMÅNE, więc już wiemy, dlaczego <laughs> dostaliśmy tą akurat kolekcję. Ta paleta rozświetlaczy jest już wyprzedana, a paleta cieni jest wycofywana ze sprzedaży, więc wchodzi na to kolejna kolekcja, ale chciałam Wam pokazać, jak wygląda też Alva, ale zobaczmy. Ja już mam primer na oczach, no i weźmiemy się za Alwę. Ktoś nie widział filmu z otwieraniem paczki, to tam najpierw. Jest ona, powiedzmy, że jest część taka bardziej neutralna, taka ciepła, no i taka dosyć chłodniejsza, różowa. I używałam tego, tego, tego i tego, więc szłam w takie fiolety bardziej. Dobra, przybliżymy się i wykombinujemy. Myślę, że zaczniemy sobie od Morning Glory, ale ładnie się odbija teraz. Paleta się dość osypuje. Jeśli patrzymy się na nasze cienie, robimy sobie może coś delikatnego. Delikatnego, zaczynając od brązu ciemnego. Yeah. Why not? Nie skupiam się na tym, co mi tutaj się osypuje, ponieważ ja i tak, i tak robię zawsze. Zawsze oczy, potem dopiero twarz i czyszczę sobie jeszcze po drodze przynajmniej ze dwa razy. Jak słyszycie bardzo głośno ptaki, to tak. Tak jest na co dzień. <laughs> Nie mam do końca zamkniętego okna, więc też może dlatego, ale już ostatnio, podczas ostatniego filmu, bardzo mocno podczas edycji można było słychać te ptaki. I powiem, mi to nie przeszkadza. Nie wiem jak Wam, ale fajnie wyczuć tą wiosnę w końcu. <laughs> Biorę sobie do rozcierania e, puchacza i odcień jaśmin, ja, jasmine i przejeżdżam. Widzicie, że tu mam strasznie dużo tego sutu i wszystko też poszło na ten ciemniejszy cień, ale nie rusza mnie to, ponieważ można łatwo dołożyć te cienie z tego, co zauważyłam. No wiadomo, mogłabym też mocniej oczepać te pędzle i w ogóle mniej nabierać i w ogóle, <laughs> ale nie przejmuję się tym. Makijaż jest dla zabawy, prawda? Jeśli coś będzie nierówno, to już Wam mówię dlaczego, ponieważ moje powieki ostatnio mają fazę przesuszmy się ponownie. Jedyne, czego mi tutaj brakuje, to jest taki stricte matowy, beżowy cień. I sobie czyszczę trochę. Wydaje mi się, że ta Alva jeden jest taka najbardziej <laughs> neutralna z tych wszystkich, które mamy ogólnie dostępne na stronie. Dodam sobie jeszcze może troszeczkę jednak tego, tu załamanie. I think it's good. Weźmiemy sobie odcień Coffee Bean, czyli taki ciemny, ciemny błysk. On będzie tutaj fajnie chyba pasował, tak mi się wydaje. Dołożę sobie tylko tego N Y Xa, klepując go na no, większość powieki. Ten Coffee Bean, tylko żeby trafić do tego. Jest to ładny, taki ciemny błysk ze złotymi drobinkami. Tu jest troszeczkę za różowo, z takim różowym podtonem wyszło. Myślę, że nie jest źle. I sobie ro-, rozetrzemy go tutaj bardziej w bok jeszcze. Kosmos też mnie kusi, żeby jeszcze go dodać, ale jest takim złotem, złotem już. A odcień Golden Tulipa. Bo żeby najpierw weźmiemy lekko tu, potem na samym... Tak, zróbmy tak. Kosmos. Powiem szczerze, że fajne są te małe, <laughs> małe wkładziki, ponieważ paleta nie wygląda na toporną. Ten błysk jest taki bardziej pomarańczowy, mi się wydaje. Nie zakrywamy się. To jest dla mnie dzienniak. Ja przypominam, to jest dla mnie dzienniak. <laughs> I weźmiemy sobie małym, małym, nie najmniejszym, ale małym pędzlem płaskim ten odcień Golden, Golden Tulipa. I głowa odchylona do tyłu najlepiej i tam, tam, tam. Nie wiem czemu, ale <laughs> tak mi jest najlepiej nakładać wszystkie błyski tak tutaj stricte w kącik. Dałam sobie jeszcze tego Morning Glory. Wychodzi z niego stricte coś takiego różowego trochę. Dodaję sobie jeszcze go na dół, łącząc sobie górę z dołem. Bardzo mi się podoba. To spróbujmy sobie teraz coś. Może dodalibyśmy tego sunflowera. To jest sunflower. Tak od dołu. Ale już e, zrobimy to trochę inaczej, bo zrobimy sobie psik, psikując, psikując, psikając, spryskując. Sprayed. <laughs> Sprayed on it. Biorę sobie cień, mgiełka, mgiełka z Glamu. Powiem, że ostatnio polubiłam i też do takich rzeczy właśnie. I biorę sobie takim starym sposobem na błyski, czyli klejenie ich na mokro trochę. Musi mi być widać. Bardziej się prostuję. <laughs> Próbuję pod skosem. Że już dawno nie używałam tego sposobu na nowej palecie. Zazwyczaj to robię przy takich starszych paletach. Spsikuję znowu lekko. Jeden lekki psik i jedziemy dalej. Pamiętajcie, żeby to wtedy, jak robicie coś takiego, to odsunąć, odsunąć całą resztę albo spsikiwać tak właśnie na bok, ponieważ może to dojść do waszej palety, a jak dojdzie do waszej palety, to mogą wam się zepsuć cienie, czyli tak skamienić bardziej.
No i powiedzcie mi, czy te błyski nie są ładne? Są ładne. Nawet jeśli nie są turbotami. Bo nie każdy w życiu potrzebuje turbotów, nie każdy w życiu potrzebuje turbopigmentów, nie każdy w życiu potrzebuje najbardziej błyszczących cieni, bo one nie u każdego dobrze wyglądają. Moja dwudziestosześcioletnia, tak, dobrze, dwudziestosześcioletnia powieka też czasem nie lubi się z formułą turbopigmentów i to, że w niektóre dni po prostu one się tak zbierają, że szkoda gadać i wolałabym wziąć sobie już maty albo właśnie takie błyski, które są lżejsze, bardziej takie brokatowo-metaliczne niż stricte turbo, które tak się zmieni na milion różnych rzeczy. Szczególnie na odcień zielony. Na przykład moją mam mamę tą paletą bym naprawdę bardzo ładnie pomalowała. Do you like it? I like it. Tym, tym odcieniem jeszcze wewnętrznym to jest Daisy. Daisy. I zrobimy sobie matowy kącik. Mój pędzel jest jeszcze lekko wilgotny, ale myśl, myślę, że mi wybaczycie. So cute. O, i co mogę powiedzieć od razu? Te cienie się bardzo ładnie trzymają na bazie. Przejdźmy sobie do Solmane. To jest Lius i Stjarna, Stjern, Sol i Mane. I tu możecie zobaczyć, że tak, ten jest takim dosyć charakterystycznym, zwykłym, dziennio, dzienniakowym rozświetlaczem. Ten yy, no właśnie używałam przy robieniu fioletowych makijaży, bo ładnie się wybija właśnie z takim fioletowym shiftem, niebiesko-fioletowym shiftem, który mi przypominając taki stary, stary rozświetlacz z My Secret. E, tu Sol jest bardzo ładnym takim różotoperem, mogę tak to powiedzieć, dla mnie. No i Mane jest chyba takim cytrynkowym, żółtym, mogę tak to <laughs> powiedzieć, czy nie? Który mi przypomina taki jeden cień z Glam Shopu, który właśnie był niebieski i miał w sobie taką żółtą poświatę cytrynową. Ja sobie wezmę tego Lius. Ja jestem przypudrowana, jestem... Co jestem? Zbrązowiona. Mm. Tu się wybijają, powiem Wam szczerze, takie jasne drobiny, mimo tego, że to jest ten taki żółty. No te jasne drobiny się wybijają, jak tak zrobię. No tu widzę białość. A tak... Czy mam plamy? Nie widzę plamy. I tak to wygląda z bliska. Więc widzicie tą jasną poświatę. Ten sol, sol na tą część policzka.
Będziemy rozświetleni i dam go trochę wyżej. I tu już się pojawia ten taki błysk za duży, bo ja go za bardzo wpracowałam. A jakbym tutaj dała tylko na górę? No dla mnie jest to trochę za ciemny błysk, ale jest ładny. Tu w porównaniu z tym. Oczywiście pamiętajmy, że go nawaliłam sporo. I może dodalibyśmy jeszcze tego manę. Manę na, na nos. I <laughs> latarnia. Latarnia. I rozcieram go palcem. Czy ja tego potrzebuję? Nie. <laughs> A czy mogę? Tak. Okej. No tu jest za dużo tego <laughs> rozświetlacza, tu jest lepiej. Ale ten Lios może pomieszany z sol będzie dla mnie takim fajnym i może w mniejszej ilości <laughs> z tym pędzlem. Dobra, i już Wam pokażę z tego Stiorm, Stiorma? Stiorm. I to jest Lios, Mane, Sol. Sol, Mane, Stiorma i Lios. No i to jest taki, taki zestaw bardziej. O, może zestaw bardziej. <laughs> Już Wam pokażę jeszcze w porównaniu z tym Norns, którym, który jest taki, jak ja to mówiłam, taki silikonowy w odczuciu. I on ma, o, z tej. On ma ten taki błysk podobny do tego, do Many, ale troszeczkę bardziej pomarańczowy mi się wydaje na żywo. Więc jego raczej nie będziemy używać na co dzień. Tu jest już za dużo. Więc przejdźmy jeszcze do ust. A i pokażę Wam jeszcze tego z Kult, bo w końcu go nie użyliśmy. Niebieski, taki ładny, błyszczący niebieski. Z tym ciemnym, wow. Ten zielony futurizm. Tylko te są bardziej suche niż tamte. Ale widzicie, jakie mają ładne błyski? I like it. It's so cute. Ja uwielbiam takie błyski. Nawet jakbym mogła całą, całą powiekę w błysku na co dzień. Tylko że błyski są bardziej skomplikowane <laughs> w działaniu. Zastanawiam się nad jednym z tych dwóch tintów. Może weźmy ten pomarańczowy bardziej. Tylko że ja sobie zrobię tak, że sobie nałożę na moją Handy Dandy yy, Paletę i nałożę sobie z tej palety. Dobrze wziąłem kolor? Water Lily. Water Lily. I sobie tak bardziej go wklepię. Cream lip, lip stainem. Nie tintem. Cream lip stainem. Więc biorę sobie go. Wychodzi też z niego taka drobina. It's cute. I nie będzie aż taki przytłaczający. Czuję się jak rusałka. <laughs> Czy ktoś kiedykolwiek wam mówił, że może się czuć raz jak rusałka? Nie. To teraz wiecie. I tak wygląda cały makijaż. Jak wam się podoba? Bo mi się bardzo <laughs> podoba. Jest on taki mój. Bardzo lubię żółte i pomarańczowe odcienie przy moich oczach. I tak to wygląda. Ten produkt do ust bardzo mi się podoba ze względu na to, nie dlatego, że jest krzywo nałożony, <laughs> tylko że nie jest ciężki, nie jest od razu wysuszający, bo niektóre te lip tinty są takie mocno wysuszające. Te cienie są bardzo miłe w obsłudze i bardzo ładnie mi się to roztarło i wszystko wygląda tak bajecznie. <laughs> I don't know why. Tak mi się kojarzy bajecznie. No te rozświetlacze, one są, nie są takie jedwabiste. Nie są moimi ulubionymi takimi rozświetlaczami, żeby była taka tafla tafla. No i ten odcień. No to nie jest taki rozświetlacz na co dzień. W żadnym przypadku. Jest, są rozświetlacze. Ten jeden, ten yy, Lios, który taki jest bardziej codzienny, no ale cała reszta no nie jest codzienna. No i ma to swoje plusy i minusy. No ja lubię niecodzienne rozświetlacze i lubię je używać też na oczach, więc tu też to będzie. Ale jeśli nie lubicie takich niecodziennych rozświetlaczy, no to to nie jest dla Was i ogólnie tam mało jest takich codziennych rozświetlaczy w Oden's Eye. Mi się bardzo dobrze pracuje z kosmetykami Oden's Eye i czy to Hela, czy to Alva, czy to właśnie Solmane, I like it. Dla mnie jest warte zachodu, <laughs> ale dla mnie jest dużo kosmetyków wartych zachodu. Niezdrowy dla portfela. Czuję się ładna. <laughs> A ja uciekam. Na razie. Pa.